Sobota 14:05. Byłem już w Decathlonie, teraz jeszcze odwiedzę sobie Ikea. Może wpadną mi do głowy jakieś organizery albo coś tam. Do wana pomyślimy. Organizerów nie było, ale też jest fajnie. Garnek i termometr do mierzenia temperatury w przyprawach. Idziemy teraz do auta. Czas wrócić do miasta i coś zjeść sobie. Także czas, czas, czas. Ja już po zakupach odwiedziłem Decathlon. Jestem trochę zawiedziony. Odwiedziłem Ikea, gdzie zamiast jakiegoś organizera do wana kupiłem garnek i termometr do mierzenia temperatury w potrawach, w mięsie. Czas wrócić do miasta, coś wszamać, a potem zobaczymy, co dalej. Na razie. No, w końcu zaskoczyło. Więc tak, jest 16 minut 2. Dojechaliśmy na miejscówkę. No i trzeba będzie zjeść sobie obiad. Jestem trochę zmachany. Teraz sobie zjem obiad, potem trochę odpocznę, poczytam. Może uda mi się coś pomontować z dzisiejszego dnia. Także do obiadku. Dzisiejszy obiad sponsoruje pan Robert M. Będzie to gulasz a la Bogracz z synami. Pan Robert obiecuje, że to będzie smak z Węgier. No to zobaczymy zaraz, jak bardzo będzie z Węgier. Także przygotowujemy sobie naczynka, nożyk. Zjemy sobie do chlebka. Także kto bogatemu zabroni, nie? Także o, trochę to rzadkie. Jak to ma być porcja na jedną osobę, tak szczerze przyznam, że trochę mało. No ale zobaczymy, może się obroni. Nie wiem. Ufam. Ufam, ufam, ufam. No. Zdążyłem się uświnić.
W smaku jak gulasz. No. Na bluzie też gulasz. Dobra, wstawiamy na kuchenkę. Podgrzewamy, a w międzyczasie szykujemy sobie chlebek. Tak szczerze przyznam, jeśli chodzi o wrażenia z życia w wanie, to tak trochę dziwna sprawa, bo czuję się niekomfortowo, ponieważ jestem sam. Moja rodzina została w domu, a wszelkie wolne chwile do tej pory spędzaliśmy raczej razem. Nie były to jakieś dłuższe rozstania, ewentualnie na czas wyjazdu do Polski, któreś z nas wyjeżdżało, a druga część rodziny opiekowała się zwierzętami w domu. Więc to jest jakaś nowa sytuacja dla mnie. Ciężko się przestawić, ciężko wyjść z tej strefy komfortu, chyba tak to mogę nazwać, bo czuję dyskomfort psychiczny, że mnie nie ma w domu i walczę z tym, żeby po prostu, żeby nie zjechać, tak? Co prawda i tak muszę dzisiaj przyjechać na chwilę do domu po gitarę, a tak serio to muszę zabrać żonkę i będziemy jechać, moment, bo mi tu skwierczy. Będziemy jechać nocować pod komisję wyborczą w Nottingham, z tego względu, że jest tylko jedna, jest bardzo dużo chętnych zarejestrowanych, a jak wiadomo, jutro sądny dzień, dzień wyborów. No i zobaczymy, czy obudzimy się w nowej rzeczywistości, czy też czeka nas jakaś niespodzianka, lepsza lub gorsza. Wolałbym lepszą. Nie będę na ten temat się wypowiadał, bo to jest temat bardzo delikatny i ja z reguły nie lubię dyskutować o tym, o polityce, ponieważ wiem, że moje argumenty są moimi i nikt mnie nie przekona, a ja też nie przekonam nikogo, więc szkoda sobie psuć nerwów i się szarpać Bo to nie ma najmniejszego sensu, tak? Naród jest tak dosyć podzielony, moim zdaniem, w tej chwili. Więc no, pożyjem, zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. Dobrze, czekamy na gulasz. Gulasz sobie powoli się podgrzewa tutaj. Teraz może pokażę drugą stronę. Nie wiem, czy widać. Strasznie chillowe są. Oła! Te łyżki. Gulasz jest chłodny, a łyżka gorąca. Także no nic, czekamy. Gulasz już dochodzi. Właściwie już doszedł. Jest gorący. I smakujemy. Co to w ogóle tutaj jest? Jakaś marchewka. Czy to jest pietrucha, cukinia, jakieś mięso. Nic, zjemy i ocenimy. Smacznego. No i po gulaszu. Dobry. Ale czy... No nie, no nie był zły. Nie był zły. Jadłem lepsze własnej roboty albo roboty kogoś z rodziny. Wiadomo, najlepsze to co domowe. No ale to złe nie było. Nawet lekko pikantne. Najadłem się, ale chyba dlatego, że dopchałem się chlebem, bo tutaj był taki fajny sosik. No i zebrałem chlebem ten sos i wykończyłem to. Także teraz mycie garów. Mycie garów, małe porządki, chwila odpoczynku. Może uda mi się troszeczkę pomontować. Zobaczymy.
O proszę, kolejny skill. Wymyśliłem właśnie, że ten haczyk, który tak mi rani te piszczele, jednak może się do czegoś przydać. Zamiast chlapać z tamtej strony, mogę sobie tutaj robić toaletę, ewentualnie myć naczynia. No i brawo. Potrzeba matką wynalazków, prawda?
Dobry wieczór, moi drodzy. Mariusz, kanał CebuloVanie. Mamy środę, 18 dzień października. Jest gdzieś w okolicach 19:40 w tej chwili. Jak widzieliście przed chwilą, koszyk ze specjałami z lodówki został przeniesiony do domu, ponieważ musiałem przerwać moje małe wyzwanie i wrócić na łono rodziny. Coś stało mi się z barkiem i nie mam teraz pewności, czy stało się to w pracy i wyszło troszkę później, czy stało się może w czasie wolnym. Nie mam zielonego pojęcia. W każdym razie mam uszkodzony bark, nie mogę podnieść ręki, nie mogę sam się ubrać na dobrą sprawę. Nie wspomnę już o prowadzeniu samochodu. Byłem w poniedziałek u lekarza, dostałem na dzień dobry zwolnienie na 3 tygodnie, silne środki przeciwbólowe, a także skierowanie na fizjoterapię. No, jestem uziemiony. Faktem jest to, że mogę sobie odpocząć, no ale nie chce mi się siedzieć w domu. Nie lubię siedzieć za bardzo w domu, ale jestem w tej chwili na to skazany do 5 listopada najprawdopodobniej. No i to by było na tyle z tego wyzwania. Szkoda, szkoda, że tak szybko, a może tak miało być, trudno powiedzieć. W każdym razie będę chciał zmontować to, co mam już nagrane i udostępnić Wam chociaż część z tego wyzwania w dwóch filmach, jakby dało radę. I myślę, że jakoś to się może udać. Bardzo Wam dziękuję za słowa wsparcia na Facebooku, na kanale CebuloVanie, na profilu CebuloVanie. Parę osób wysłało mi życzenia szybkiego powrotu do zdrowia, za co bardzo dziękuję. Proszę Was o cierpliwość, mam zamiar wrócić. Co prawda to jest początek mojej drogi związanej z publikowaniem filmów, ale sprawia mi to jak na razie przyjemność. Cieszę się, ponieważ są osoby, które doceniają to i sprawia mi to właśnie przyjemność, ten pozytywny odbiór, a dla mnie to jest bardzo dużo. Sprawia mi to satysfakcję.
Jak na razie nie czuję się jeszcze dobrze przed okiem kamery, za co przepraszam, za moje lapsusy językowe, za moje chwile zawahania, za mój ponury ton, ponieważ <laughs> nie jestem osobą raczej ponurą, chociaż niektórzy nazywają mnie ponury, tak? Ale to nie jest raczej związane z moim charakterem, bo raczej jestem osobą zabawną, żartobliwą. Z tym, że no powinienem się troszeczkę bardziej otworzyć, ale chyba to wymaga czasu. Także jeszcze raz bardzo dziękuję za wsparcie, bardzo dziękuję za pozytywne komentarze, za to, że podobał Wam się film z prezentacji tego vana mojego dziecka. Dostałem bardzo dużo pozytywnych, właśnie budujących komentarzy. Sprawiło mi to naprawdę frajdę i pokazało, że małe też może cieszyć, bez względu na to, jak to się odbiera samemu. No ale jest to frajda i bardzo się cieszę, że mogłem to tworzyć. Może ktoś z tego sobie będzie mógł zaczerpnąć jakieś pomysły, tak jak ja to robiłem, budując tego busa. No i mam nadzieję do rychłego zobaczenia. Na pewno chciałbym się jeszcze gdzieś wybrać w tym miesiącu, jak dobrze będzie ze zdrowiem, i nagrać jakieś relacje dla Was, a także dla siebie na pamiątkę. No nic, nie przedłużam. Bardzo dziękuję. Challenge się nie powiódł. Przepraszam za to, ale to nie do końca też jest moja wina. No zdrowie jednak jest ważniejsze i myślę, że życie w wanie z taką kontuzją i jeszcze na chorobowym, ponieważ jestem wyłączony jakby z pracy. No, nie czuję się z tym dobrze. Wręcz mam wyrzuty sumienia. Ale co zrobić, takie życie. Że dziękuję bardzo wszystkim. Proszę o subskrypcję, jeśli Wam to się podoba. Proszę o zostawienie kciuka w górę. To pomoże w rozwoju tego małego kanału. No i do rychłego. Pozdrawiam wszystkich.